Witam Was, widzowie, w dzisiejszym filmie. Kontynuujemy serię od zera do pro playera. Możecie zaobserwować mojego Twitcha oraz Instagrama. Pierwsza akcja tego wspaniałego meczu. Zaczynamy kick-off. Ja go wygrywam, lecz nie jadę, tylko cofam się po nitro, cofam się do obrony i wstaję. Nie mam bladego pojęcia, co zrobiłem, przez co przeciwnik strzelił gola na 1-0. Kolejna akcja tego wspaniałego meczu. Ja z odbiorem odbijam do ściany, ściana odbija do mnie, ja nie trafiam w piłkę, przeciwnik również. Zderzyliśmy się w powietrzu, ja próbuję też jeszcze kopnąć i nie trafiam. Kolejna akcja tego meczu. Ja z szybkim odbiorem, szybką kontrą próbuję to strzelić, ale przeciwnik jednak to obronił. Następna akcja meczu, ja z odbiorem piłki wyjeżdżam z tym na ścianę, odbijam to do góry i oj, ależ tutaj przekiwałem przeciwnika i strzeliłem gola na 1-1. Następna akcja, ja z piłką na dachu spuściłem ją na ziemię, przeciwnik myślał, że z nią pojadę i strzeliłem gola na 2-1. Kick-off bardzo dziwny w moim wykonaniu. Przeciwnik to wziął i strzelił wprost na bramkę i mamy 2-2. Kolejna akcja tego meczu. Przeciwnik wziął piłkę z backboardu, podbił ją do góry, wstawił przed auto, jest gol na 3-2. Przeciwnik w tej akcji przeczytał mnie jak książkę, wiedział, co zrobię i strzela prosto na bramkę, jest 3-3. Przeciwnik podał mi wprost pod nogi, nie dosięgnął tutaj tej piłki, ja strzelam gola na 4-3. Przeciwnik ze strzałem, ja nie dosięgam do piłki, jest gol na 4-4. Przeciwnik z piłką podjeżdża mi pod bramkę, próbuje do niej strzelić, lecz ja to bronię i jest dogrywka. Przeciwnik podjeżdża pod moją bramkę, próbuje strzelić, lecz po nieszczęsnym rykoszecie przegrywam ten mecz. Nowy mecz, nowy kick-off. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Ja podjeżdżam pod nitro, odbijam piłkę od narożnika i strzelam gola. Kolejna akcja tego meczu, ja biorę piłkę, przeciwnik podjeżdża, żeby mi ją odebrać, lecz ja strzelam w bok i jest gol na 2-0. Kolejna akcja, ja podbijam od narożnika piłkę do góry, strzelam, lecz przeciwnik broni piłkę. Kolejna akcja, ja z wyprowadzeniem szybkiej piłki, przeciwnik w tej akcji niestety już nie miał szans. Następna akcja, przeciwnik odbija od backboardu, robi jakiś dziwny strzał i strzela mi gola na 3-1. Ostatnia akcja tego meczu, przeciwnik okiwał mnie i strzelił gola. Nowy mecz, przeciwnik zrobił jakąś dziwną wrzutkę w pole karne, ja to wybijam, odbijam od ściany, lekko przekiwałem tutaj przeciwnika i strzeliłem na 1-0. Kolejna akcja tego meczu, ja zagrywam do boku, dostaję piłkę przed bramkę i strzelam gola na 2-0. Kolejna akcja, ja omijam piłkę, przeciwnik nie trafia w piłkę, przez co nie strzela gola, ja ją wybijam i po nieszczęsnym rikoszecie gol dla przeciwnika. Kolejna akcja, ja z szybkim wyprowadzeniem kontry, po czym strzelam gola.
Ja nie trafiam w piłkę, przeciwnik wziął ją, szybko wyprowadził kontrę i jest gol na 3 do 2. Kick-off po strzelonym golu przeciwnika, lekko na moją korzyść. Ja biorę piłkę ze sobą, strzelam ją na bramkę przeciwnika i jest gol na 4 do 2. Kolejna akcja, jedna z ostatnich, ja biorę piłkę, lekko ją drybluję, strzelam na bramkę, lecz nie trafiam. Kolejna akcja, ja wziąłem piłkę rywalowi, przeleciałem z nią całe boisko i jest gol. Nowy mecz, pierwszy kick-off, przeciwnik poleciał prosto za piłką, ja na drugiej stronie jadę sobie po nitro, podjeżdżam tutaj do przeciwnika, on jednak wchodzi w powietrze z piłką, robi air dribla, po czym w ostatnim momencie dotyka piłkę, jest gol na 1 do 0. Kolejny kick-off po moim straconym golu, tym razem przeciwnik jednocześnie nie rusza się i strzela na bramkę, ja nie trafiam w piłkę i jest kolejny gol na 2 do 0. Kolejny kick-off po moim straconym golu, ja strzelam, leci w spojenie, odbija się od przeciwnika, jest gol na 2 do 1. Przeciwnik znowu robi air dribla, przelatuje połowę boiska z piłką, odbija w ostatnim momencie, jest gol na 3 do 1. Przeciwnik nie ruszał się przez chwilę, o, przejechał przede mną i jest gol na 3 do 2. Kolejna akcja, ja próbuję tutaj wyjść w air dribble, lecz nie udaje mi się i po akcji. Następna akcja, ja zagrywam do cornera, corner odgrywa mi wprost na bramkę, ja strzelam gola i jest 3 do 3. Przeciwnik oddaje strzał, lecz ja z piękną paradą. Ostatnia akcja tego meczu, ja odbieram przeciwnikowi piłkę, zagrywam ją do boku i odbija mi się wprost pod nogi i gol. To wszystko w tym odcinku, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, żeby żaden film Was nie ominął.